Łukasz Strzałka i jego menadżer Paweł Kostecki. Jak się wam współpracuje razem? Długo już jesteście, że tak powiem, w, z, <laughs> parą służbową poniekąd?
Parą? Służbową parą nie jesteśmy długo, w zasadzie trwa to jakieś, ja wiem, cztery, pięć, no może sześć miesięcy maksymalnie. Poznaliśmy się o wiele, wiele wcześniej, e, bo znamy się już dwa lata, ponad dwa lata, a, a ten pomysł takiego, tej opieki ze strony Pawła powstał mniej więcej rok temu. No i tak na początku nie wiedziałem, czy coś z tego będzie, czy coś z tego wyjdzie, a nagle zaczął Paweł dzwonić raz, drugi, trzeci, piąty. Mówię, kurczę, świetnie to hula.
Z ofertami.
Z ofertami i oddałem się cały Pawłowi i tak już współpracujemy.
A poprzedni menadżer, dlaczego się rozstaliście?
Nie rozstałem się z poprzednim menadżerem, ponieważ go nie było.
Czyli sam y, pracowałeś, sam załatwiałeś sobie wszystko?
Tak, wcześniej pracowałem sam na, na, na własny rachunek, zresztą tak jak i teraz. Teraz e, dzięki Pawłowi to wszystko ruszyło, że tak powiem, z impetem.
A ty jak długo myślałeś, jak długo byłeś już menadżerem? Współpracowałeś jeszcze z kimś, z jakąś gwiazdą?
To znaczy tak, ale to o tym nie chcę mówić. Natomiast, natomiast muszę powiedzieć, że z Łukaszem wiąże mnie przede wszystkim przyjaźń. My jesteśmy przyjaciółmi i przy okazji bawimy się w ten sposób. To nie jest jakaś, jakaś dla mnie forma zarobkowania, to jest po prostu nasza wspólna przyjaźń i nasza wspólna zabawa. Czuję się świetnie, jestem zaszczycony, że, że Łukasz, że tak powiem, jest pod moją menadżerią. Nie wiem, czy dobrze użyłem dobrego słowa. Natomiast, natomiast tak jak mówię, jest to rewelacyjna współpraca. Jestem dumny. Wszystkie imprezy, które, które gdzieś tam razem wytworzymy, są wspaniale spostrzegane przez innych, więc, więc jest to naprawdę fajna, fajna, ciekawa współpraca.
A na co zwracasz uwagę przy, że tak powiem, wyszukiwaniu ofert, ewentualnie przy wyborze tych, które mu później przedstawiasz?
No przede wszystkim muszą to być imprezy, które są tak naprawdę, muszą nieść jakieś przesłanie, jakąś ideę. Głównie są to imprezy jakieś charytatywne, no ale są to też jakieś bankiety, jakieś, jakieś takie, takie naprawdę fajne, fajne, fajne imprezy, które, które utkwią w pamięci na długo. I Łukasz rewelacyjnie to jest w stanie poprowadzić. Łukasz jest świetnym głosem, także myślę, że, że śmiało mogę, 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 mogę z, z głową podniesioną tworzyć te imprezy.
Czy biorąc pod uwagę, że jesteście z Eweliną parą i w życiu prywatnym, i w życiu zawodowym poniekąd, e, czy wasi menedżerowie się gryzą? Muszą dostosowywać swoje kalendarze wzajemnie?
Jak do tej pory nie, na razie nie było takiej sytuacji, żeby gdzieś coś kolidowało i poprzednim jakby takim naszym celem w tych działaniach, przede wszystkim z mojej strony było to, żeby nigdy na czyichś plecach, że tak powiem, nie wyjść, ponieważ Ewelina jest o wiele bardziej rozpoznawalną osobą ode mnie i, i o wiele dłużej pracuje w branży, jak gdzieś tam się za jej plecami chowałem, kryłem, bo nie chciałem też, żeby wyglądało to w ten sposób, że nie wiem, związaliśmy się z tytułu tego, że ja teraz będę z Eweliną, żeby gdzieś jeździć na imprezy i tak dalej. Ona ma swojego menadżera, ja długo, długo nie miałem, teraz mam i, i pomagamy sobie po prostu.
W takim razie życzę wam e, owocnej współpracy, e, tobie galopującej kariery i żebyś e, nie musiał się chować za niczyimi plecami, żebyście byli wzajemnie silnymi organizmami. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.